Słowa w Księdze Rodzaju, czyńcie sobie ziemię poddaną. Więc na dobrą sprawę to my uczyniliśmy ziemię złą, bo weszliśmy w pakt z diabłem. Tak jak to robią gwiazdy i celebryci, którzy próbują coś uzyskać. Do Jezusa szatan też powiedział: oddaj mi pokłon, a dam ci wszystkie dobra tego świata. Więc próba ognia polega na tym, że każdy z nas, możecie na mnie patrzeć, mówić, piękna kobieta ma wszystko. Nie, nie mam wszystkiego. Każdego dnia mogę umrzeć, ponieważ mam taką, a nie inną chorobę. I wierzę w to, że Bóg może mnie z niej wyciągnąć, dlatego staję na słowie i modlę się, że Jego wolą jest uzdrowienie. Ogłaszam to nad swoim życiem, że Bóg jest Panem każdej mojej komórki i przywraca mi tą pełną homeostazę. Wierzę w to bardziej, niż wierzę w boską dietę. Tyle wam powiem. Ponieważ boska dieta jedynie podtrzymuje mnie przy życiu, ale Bóg ma moc mnie uzdrowić i chcę w to wierzyć. Nie wiem, czy dokona się to w tym życiu, czy w przyszłym, ale wierzę, że się to dokonało, bo Jezus wziął na krzyż wszystkie choroby. I chcę ufać Bogu, nie diabłu, i to czyni mnie uzdrowioną i pełną pokoju pomimo sztormów dookoła. I to sprawia, że ja nie chcę oglądać wiadomości, bo co mnie to interesuje, co dzieje się w świecie szatana, który jest panem tego królestwa, tego zamętu. Ja chcę słuchać to, co dzieje się w radiu niebiańskim, czyli w Słowie Bożym, w którym zawsze możemy zabrać ze sobą jakieś słowo, tak jak mówi Biblia, Bóg posłał swoje słowo, aby ich uleczyć. Nie słuchamy Boga, słuchamy wiadomości, słuchamy plotkarzy tego świata i głupców tego świata. Dlatego jesteśmy w takim chaosie.